Witajcie kochani na kanale Czytania dla Duszy. Za chwilkę przedstawię Wam horoskop na miesiąc sierpień dla znaku Lwa. Rozkład główny z tarota został już tutaj dla Was przygotowany. W międzyczasie będę po prostu dobierała kartę wyroczni. Okej, dobra, to zaczynamy. U Was, drogie lwy, będzie się działo. Będzie się działo, troszeczkę nieprzyjemnych sytuacji, zaraz Wam pokażę, co ja tutaj widzę. Po pierwsze, energia główna jest w paziu mieczy. Tutaj ta karta tak wygląda dosyć srogo i tak może być, ponieważ karty otaczające też o tym mówią, że coś może być na rzeczy. Tutaj może dojść do jakichś kłótni, do jakichś sporów, do jakichś nieprzyjemnych wydarzeń. Ktoś Was może zranić. Ja tu widzę, że to może niekoniecznie dotyczyć relacji też. To może dotyczyć jakiejś innej sytuacji. Osoby, która jest troszeczkę, zachowuje się jak dziecko, jest nieodpowiedzialna. Ja to tak widzę. Okej, dobra, jedziemy dalej. Co ja tutaj widzę? W negatywie. Aha, jeszcze Wam powiem tak, energia, bo to jest energia główna, czyli ta bardziej taka konfliktowa. Ktoś Was może też obserwować na przykład przez Facebooka, przez jakieś inne portale społecznościowe. Energia wejściowa to jest dwójka buław, czyli takie troszeczkę niezdecydowanie. To są jakieś też opcje i również patrzenie w przeszłość. Ta energia też według mnie tutaj nie jest pozytywna, czyli Wy możecie wejść w ten miesiąc sierpień z takim właśnie niezdecydowaniem co do kogoś, ja to widzę bardziej. Niezdecydowaniem co do kogoś i oglądaniem się na sprawy przeszłe. Tak jak powiedziałam, paź mieczy jest energią tutaj główną. To, co Wam będzie przeszkadzało, to co jest w negatywie, to tutaj mamy bardzo w negatywie, czyli siódemka mieczy to jest karta złodzieja, gdzie tutaj widzicie, ktoś Was okrada, ale to może być właśnie takie rozczarowanie czymś, może oznaczać też zdradę ze strony na przykład partnera, lub to może być ze strony współpracownika, jeżeli chodzi tutaj o pracę, to może być właśnie takie rozczarowanie, jakieś oszustwo.
Kradzież. To, co Wam po prostu mówię, ktoś Wam może też energię kraść, bo ten złodziej to też złodziej energii jest. Czyli możecie mieć na przykład przy sobie taką osobę w formie paziamiczy, który Was będzie okradał z energii. Okej, dobra. Raczej, przepraszam Was. To nie dziesiątka, tylko koło fortuny, bo chciałam powiedzieć dziesiątka, ale nie wiem co nawet. Koło fortuny jako w negatywie to jakaś odmiana losu, <laughs> ale taka negatywna. Tutaj pojawią się jakieś niemiłe wydarzenia. To może też oznaczać, że utrata pieniędzy, jakieś straty pieniężne może też oznaczać właśnie. Czyli to jest to, co mówiłam wcześniej, ktoś Was może okraść, ale to tutaj ma naprawdę wiele znaczeń, a ja robię tak ogólnie, więc musicie to dopasować tak, jak Wam będzie tutaj, do Was to będzie pasowało, tak sobie to po prostu weźcie. Czy jakieś niemiłe wydarzenia, coś się wydarzy, co może Was totalnie po prostu, coś Was się może rozsypać przez to. To będzie takie nieoczekiwane, bo koło fortuny to są takie nieoczekiwane wydarzenia. Z innej perspektywy patrząc, to to, co się wydarzy w sierpniu właśnie w Waszym życiu, to tak miało być. To są jakieś wydarzenia karmiczne, które mają coś Wam pokazać. Okej, dobra. Ale żeby nie było, że ten miesiąc będzie tylko taki zły, to Wam przedstawię, jak to dalej będzie wyglądało. Czyli już wiemy, że coś niemiłego się w Waszym życiu wydarzy. To już wiecie. Patrząc na pozytywy, to mamy siódemkę buław. Siódemka buław to jest taka niecierpliwość, ale też walczenie o swoje. Popatrzcie, tutaj pan mierzy się ze swoją buławą przeciwko, akurat to jest 5 buław, nie 6, przepraszam, źle policzyłam, 6 przeciwko 6 buławom, czyli są jakieś ciosy wymierzone. To nie są konkretnie, że miecze. Tutaj mamy buławy, czyli znajdziecie się w sytuacji, gdzie będziecie musieli bronić swojego zdania lub przeciwko jakiejś osobie będą jakieś tam bronienie siebie. I jeżeli to jest w pozytywie, to dobrze, że robicie to, że bronicie siebie i wy się obronicie. O to właśnie chodzi, bo ta karta jest w pozytywie, to to, co wam sprzyja, czyli wy obronicie siebie i swoją sytuację, swoje racje.
Co mi się tutaj dalej pokazuje? W pozytywie jest 9 pentakli, czyli uzyskacie jakieś tam spełnienie, uzyskacie jakąś radość, czyli skupicie się na sobie bardziej. Czyli okoliczności zewnętrzne będą takie, że możecie na nie nie mieć żadnego wpływu za bardzo na jakiś tam dany moment, ale jak się skupicie na sobie, to wy ugracie coś. Czyli wy tutaj macie się skupić na sobie, na was, na tym, co robicie, żebyście wyczuli wewnętrzne spełnienie i to spełnienie przyjdzie. Tutaj też pokazują się korzyści materialne, czyli jeżeli ktoś was tam gdzieś okradł, na przykład z pieniędzy, to i tak wy i tak to odzyskacie. Ja tak to widzę, bo 9 pentakli mówi o jakichś tam korzyściach materialnych, o jakiejś tam stabilizacji materialnej, przypływie pieniędzy. Ale jeżeli nie chodzi tutaj o pieniądze, to wy będziecie czuć się spełnieni, wy będziecie tak jakby skupiać tą energię na sobie i po tych wszystkich wydarzeniach wy po prostu odzyskacie siebie. Zaraz Wam powiem jeszcze energii kończące, które są pozytywne. Karta przesłania. I idealnie tutaj pasuje, ponieważ to jest karta sprawiedliwości. I ona mówi o tym, że ta sytuacja zostanie rozpatrzona w sprawiedliwy i słuszny sposób, czyli jeżeli zostaniecie skrzywdzeni, jeżeli ktoś Was okradnie, zdradzi, oszuka, zrani, cokolwiek złego się wydarzy, i tak to wyjdzie Wam na korzyść. I tutaj jest też takie nawoływanie z tej karty, aby właśnie dążyć do pokojowego rozpatrzenia tego konfliktu, który będzie. Jeżeli to będzie konflikt, jeżeli inne jakieś rozczarowanie, to dążyć do takiego pokojowego zakończenia tego. Czyli okej, wy tutaj siebie bronicie i jeżeli czujecie się już na tej takiej lepszej pozycji, to wtedy po prostu nie dalej wojujecie, by coś więcej ugrać, tylko po prostu by dojść do tego takiego porozumienia. Ta karta o tym mówi, dobrze. Czyli energię kończące Wam zaraz pokażę. Idę dzisiaj jak burza, szybko opowiadam. Może dlatego, że jeden dzień miałam przerwę w pracy i chcę po prostu teraz nadrobić tej filmiki. I to jest tak, energia kończące są bardzo silne, bo to są arkana wielkie. To jest słoneczko i to jest cesarz. Czyli będzie dobrze, jest dobrze i nieważne jak tam zakończycie miesiąc, zaczniecie miesiąc i nieważne co tam po środku się będzie działo, to i tak wyjdzie dla Was słońce, czyli pewne sprawy zostaną zakończone właśnie, tak jak Wam powiedziałam. Brakuje mi słowa.
Słońce mówi o tym, że tam, gdzie były konflikty, to przyjdzie pojednanie. Przyjdzie porozumienie, pojednanie, wyjdzie dla Was słońce, nie dla tej osoby, która Was tam skrzywdziła, tylko dla Was słoneczko wyjdzie. Czyli Wy możecie po prostu czuć się potem, że jest okej, że no okej, dobra, ktoś mnie tam skrzywdził, ale przyjdzie ta sprawiedliwość i na przykład ktoś Was przeprosi za to. Czy po prostu wy odejdziecie od tej sytuacji konfliktowej i zajmiecie się sobą i reszta po prostu sierpnia będzie dla Was bardzo pozytywna, przyjdą jakieś pozytywne wydarzenia, wyjaśnienia jakichś sytuacji. Może tu przyjść jakaś rekompensata po czymś. Cesarz znowu mówi o tym, o takim stabilizacji, o bezpieczeństwie, o tym, że wasze sprawy idą w dobrym kierunku lub to będzie wsparcie lub otrzymacie wsparcie ze strony mężczyzny. To tak po prostu ja widzę. Więc tutaj na dwojako możemy czytać, że po prostu przyjdzie wsparcie ze strony mężczyzny albo przyjdzie ta stabilizacja, bezpieczeństwo, jakieś korzyści materialne. Też tak może być i z innej perspektywy patrząc, to coś tu się złego zadzieje w waszym życiu i wy po prostu się skupicie mocno na pracy, bo cesarz mówi właśnie o tym, że możecie się skupiać mocno na pracy z dziewiątką pentakli, to już tak bardziej to wzmacnia. Czyli będziecie się czuć spełnieni w tej pracy, realizować się. Dla niektórych jest możliwy jakiś tam awans, docenienie, możliwa podwyżka. Możliwe, że o to będziecie walczyć, że poczujecie się, że ktoś was tu, na przykład jesteście w pracy i czujecie, że po prostu jesteście oszukiwani, wykorzystywani, bo też tak może być, że szef was nie docenia i wy sobie wywalczycie jakąś pozycję lepszą w pracy. Też tak może być. Że o to właśnie tutaj chodzi, o tą pracę. A jeżeli miałabym to tłumaczyć na uczucia, to tam, gdzie właśnie coś było niefajnego, jakieś wydarzenie, to też przyjdą lepsze czasy, taka stabilizacja. Tutaj jest pokazane, że wy jesteście gotowi na miłość. Że tylko po prostu czekacie, aż ktoś was pokocha, że wy kogoś pokochacie, że to będzie coś odwzajemnionego.
Bo jeżeli jesteście kobietami, to możecie spotkać po prostu mężczyznę dla siebie. To ta karta cesarz o tym mówi. Okej, dobra. Zobaczymy, co tam w wyroczniach mi powiedzą dla lwa na miesiąc sierpień. Co tam wyrocznie mi powiedzą dla lwa na miesiąc sierpień. Okej, dobra, mówię o sile. Musicie być silni. Nieważne, co się wydarzy, to wy będziecie silni i pokonacie wszystkie przeciwności losu. Czyli ładnie tutaj współgra. I weźmiemy jeszcze jedną sobie z tej wyroczni i jedziemy do następnej. Korzystajcie z własnej intuicji, czyli faktycznie coś będzie tutaj na rzeczy i wy nie dacie się tym przeciwnościom tej osobie, ponieważ wy wyczujecie tego złodzieja, zdrajcę albo jakiegoś oszusta. Wy go wyczujecie. Kierujcie się tym. Kierujcie się tą intuicją, bo ona wam dobrze podpowie. Okej, dobra. Jedziemy dalej. Ja jeszcze sobie jedną kartę wyciągnę, bo tak czuję. Żeby dociągnąć do tego waszego rozkładziku jedną kartę na miesiąc sierpień. Okej, dobra. Jest tutaj osoba, która was oszukuje, bo ta karta o tym właśnie mówi. Ktoś was tutaj oszukuje i to może być właśnie zdrada, albo ktoś daje jakieś wam obietnice bez pokrycia, czyli coś obiecuje, co i tak nie dotrzyma tej obietnicy, więc uważajcie na taką osobę blisko siebie. To nie musi być wasz partner, to może być jakakolwiek inna relacja, czy to w pracy, czy to wasz jakiś kolega, czy to fałszywy przyjaciel. Dobra, patrzymy dalej, co tam was tutaj czeka. Co tam was tutaj czeka? Co was tutaj czeka, drogie lwy, na miesiąc sierpień? Co was tutaj czeka z tej mojej ulubionej ostatnio wyroczni? Co was tutaj czeka? Ok, widzicie, pasuje ładnie. Not for you, czyli coś nie jest dla was, coś będziecie zakończać. Zrozumiecie, że coś lub ktoś jest nie dla was i to będziecie zakończać. Czyli po prostu na przykład jeżeli zauważycie, że ktoś was w pracy oszukuje, no to odchodzicie z tej pracy. Ale jest tutaj ta energia niezdecydowania, czyli będziecie się po prostu wahać, czy faktycznie coś takiego zrobić. Dobra, jedziemy dalej. Jedziemy dalej, co was tutaj czeka w sierpniu, drogie lwy.
By the book. By the book to są właśnie, to jest związane troszeczkę z tą kartą, z koło fortuny. Po pierwsze to, jeżeli Wam wspominam o jakichś lekcjach karmicznych, to jest pierwsza rzecz, która mi się tutaj pojawia, to są również inne prawo, to są prawa przyciągania, prawa projekcji i te prawa karmiczne, co Wam mówiłam. Koła karmy to też może oznaczać, że jesteście w kole karmy. Obecnie, bo już jest praktycznie 1 sierpień, czyli w sierpniu będziecie w takim kole karmy. Niezbyt sympatycznym. Ta karta też oznacza, że będą dosyć duże turbulencje w waszym życiu, ale które mają przynieść takie transformacje. Okay. Jeszcze jedną kartę Wam tutaj dociągnę i przejdziemy do wyroczni aniołków. Co dla lwa? Co dla lwa na miesiąc sierpień? Jest karta drogi, na rozdrożu, że będziecie, co Wam tutaj mówiłam. Będzie to niezdecydowanie i tutaj jest nawoływanie. Znajdziecie się na rozdrożu. W sytuacji, gdzie będziecie musieli podjąć decyzję. I ta karta o tym mówi. Wy musicie podjąć jakąś decyzję, zdecydować, w którą stronę iść. Ok. Jeszcze sobie aniołki weźmiemy i przodków na koniec. Dobra, jeszcze jedną kartę wyciągnę z tego, bo tak coś czuję, że w jakiej energii, w jakiej sytuacji zakończycie miesiąc, drogie lwy, bo mnie tutaj coś męczy, że jednak nie do końca jest tutaj, pomimo tego, że rozkładzik na samym końcu jest pozytywny, jest słoneczko, jest cesarz, to są pozytywne energie. Cesarz ma też tą negatywną stronę, ale przy słońcu to ja to odbieram bardzo pozytywnie, bo karta słońca jest jedną z pozytywniejszych kart właśnie w arkanach wielkich, w ogóle w całej talii. Zwłaszcza w tej talii, ona jest po prostu bardzo pozytywna tutaj. Okej, dobra. W jakiej energii, w jakich sytuacjach zakończycie miesiąc, drogie lwy? Okej, dobra. Ta karta to jest takie pokonywanie własnych lęków, własnych ograniczeń i wyjście do tego nowego. Wy musicie się odważyć. I to właśnie tam ta karta o tym mówi, byście się odważyli wyjść do tego, co nowe. Dobrze, moi drodzy, jeszcze teraz weźmiemy sobie od aniołków i przodków wyrocznie i zobaczymy, co one Wam podpowiedzą, drogie lwy, na miesiąc sierpień. Co dla lwa na miesiąc sierpień? Pokazują aniołki.
Ok. Hunter, wojownik. Karta jest zatytułowana, byście wyśledzili własne lęki i obawy i własne pragnienia. Jeszcze Wam doczytam, co tutaj ta wyrocznia oznacza dla Was. Co ciekawego mam jeszcze może tutaj ta karta podpowiedzieć. To znaczy w Waszych myślach i w Waszych emocjach, Wasze myśli i emocje mogą być podszyte właśnie takimi lękami i obawami, to co właśnie Wam mówiłam. Jeżeli odnajdziecie właśnie te myśli, które niektórzy z Was mogą nawet sobie nie zdawać sprawy z tego, to wtedy odnajdziecie też wasze pragnienia. Z tego, co teraz miałam taki przebłysk właśnie, że to, co przyjdzie właśnie w sierpniu, te sytuacje jakieś konfliktowe, czy takie inne ciężkie sytuacje, to są związane właśnie z waszymi myślami, które macie w sobie, z własnymi uczuciami, czyli wy czegoś możecie się bać i to w sierpniu może się zmaterializować. I wy musicie dojść do tego, co to jest dokładnie, zajrzeć mocniej w siebie i odnaleźć to. Zaraz Wam jeszcze doczytam, co tutaj może być. Ta karta mówi też o tym, byście nie kryli się we własnym cieniu, nie kryli się gdzieś tam po kątach, bali się ludzi, czy bali się jakiejś sytuacji. Wy macie wyjść na zewnątrz do ludzi i pokazać swój własny potencjał, realizować siebie. O, widzicie, to co Wam powiedziałam, jakaś lekcja karmiczna do Was wróci, czyli tutaj jest takie przesłanie, że gdy ta karta się pojawia, karta wojownika, to przyjdzie właśnie takie wydarzenie, taka lekcja, którą Wy w przyszłości nie umieliście odrobić. O to właśnie chodzi. I ona wróci do Was teraz. I to jest taka możliwość odrobienia tej lekcji karmicznej. I dzięki temu ta lekcja odejdzie od Was. Czyli jeżeli coś złego się wydarzy i powiecie sobie, o cholera, znowu to samo się dzieje, znowu to samo mi się przydarzyło, znowu mnie zdradzi, albo znowu ktoś mnie oszukał, znowu mnie źle ktoś potraktował. To dzieje się pod to, byście wy tą lekcję odrobili. To jest dla Was lekcja, to nie jest jakaś kara, tylko to jest, ja bym powiedziała, zesłanie takie z niebios. Ta lekcja się pojawia, byście wy tą lekcję odrobili, inaczej do tego podeszli, wyszli z koła karmy. Nie użalali się nad sobą, tylko faktycznie wyszli z tego cienia i zaczęli żyć pełnym potencjałem. I takie jest przesłanie na ten sierpień, moi drodzy, dla Was. Myślę, że u Was jest wszystko już jasne. Cieplutko Was pozdrawiam i życzę, pomimo tego wszystkiego, Pomyślnego i udanego miesiąca. Pa, pa.